Zadanie 50. Dla jakich wartości parametrów m i n liczba 2 jest trzykrotnym pierwiastkiem wielomianu w od x równego x do czwartej minus 5x do trzeciej plus mx kwadrat plus 4x plus n. Ok, trzykrotnym pierwiastkiem, czyli inaczej. Zważywszy na fakt, że a jest równe 1, to to, co tutaj chcą, oznacza, że ten wielomian można by zapisać jako x minus 2 do potęgi trzeciej razy x jakieś minus jakieś x1, no inne niż 2. Ok, jak to sprawnie sprawdzić? No, można na różne sposoby. Na przykład, gdybyśmy dzielili ten wielomian przez x minus 2, to trzykrotnie by nam to się udało zrobić bez reszty. To w sumie nie lubię specjalnie używać schematu Hornera, gdy mamy zadania z parametrami, ale tutaj być może będzie to całkiem wygodne. No bo co, po prostu podzielmy przez x minus 2. Tutaj będziemy mieć 1 minus 5, no tutaj m, tutaj 4 i tutaj n. No i co? 1 spada. Teraz 1 razy 2 to jest 2 minus 5 to minus 3. Teraz minus 3 razy 2 to minus 6 plus m to jest m minus 6. Teraz to razy 2 to będzie 2m minus 12 plus 4 to będzie 2m minus 8. I to znowu razy 2 to będzie 4m minus 16 plus n. 4m minus 16 plus n. I ta reszta to się miało udać, więc to oznacza, że dostajemy równanie, że 4m minus 16 plus n ma się równać 0. No i to w takim razie znika. I dobra, i podzielmy to, co wyszło, jeszcze raz przez dwójkę, bo to się ma jeszcze udać, no jeszcze dwa razy ma się udać. Więc znowu dwójka. Teraz tutaj jedynka spada. 2 razy 1 to jest 2, minus 3 no to jest minus 1. Dalej 2 razy minus 1 to jest minus 2, plus m minus 6 to będzie m minus 8. No i 2 razy to plus to, czyli 2m minus 16 plus 2m minus 8 to 4m minus 24. Ok. I to już jest reszta z dzielenia, ona też ma być równa 0, więc to się musi znowu udać. No dobra, no to możemy z tego już tak naprawdę wyliczyć m i n. M możemy od razu, 4m równa się 24, czyli m równa się 6. Podstawiamy do pierwszego, mamy 24 minus 16 plus n równa się 0. 8 plus n równa się 0, czyli n równa się minus 8. Ok, no to teraz jeszcze to w takim razie sobie wykorzystajmy do przekonania się, czy się podzieli trzeci raz, bo tak naprawdę to znaczy, że po dwukrotnym podzieleniu tutaj dostaliśmy 1 minus 1 i tutaj 8 to jest 6, czyli 6 minus 8 to jest minus 2. Czyli po dwukrotnym podzieleniu dostaliśmy x kwadrat minus x minus 2. No i sprawdźmy, czy to się trzeci raz podzieli przez 2. No to to będzie 1. 2 razy 1 to jest 2, minus 1 to jest 1. I 2 razy 1 to jest 2, minus 2 to jest 0. Podzieliło się trzeci raz i wyszło x plus 1. Ok, no to to już czwarty raz się nie podzieli, czyli jeśli m równa się 6, n równa się minus 8, to nasz wielomian w od x można zapisać jako x minus 2 do trzeciej razy x plus 1. No i tyle. Dla m równego 6 i dla n równego minus 8 wychodzi to, co chcemy, czyli dwójka jest dokładnie trzykrotnym pierwiastkiem tego wielomianu.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.